W mglisty poranek listopadowy w dwa tysiące trzecim roku w mieście, które oddychało innowacją i transformacją społeczną, jak Londyn, urodził się chłopiec, którego życie miało być naznaczone wyższym powołaniem. Chłopiec ten nazywał się Carlo Acutis, syn Sofii, wizjonerskiej architektki, i Leonarda, inżyniera z pasją do technologii. Rodzina tymczasowo przebywała w Wielkiej Brytanii z powodu zobowiązań zawodowych, ale krótko po narodzinach małego Tiaga postanowili wrócić do swojej ojczyzny Włoch, a dokładniej do spokojnego regionu Mediolanu. Tam właśnie Carlo dorastał, otoczony bogatą kulturą i tradycjami rodowymi, które kształtowały jego osobowość od najmłodszych lat. Choć jego rodzice nie byli szczególnie religijni, Carlo wykazał niezwykłą skłonność do duchowości już od najmłodszych lat, co zdumiewało nawet najbliższe osoby. Jego matka Sofia przyznała kiedyś, że przed narodzinami Carlo weszła do kościoła tylko kilka razy w życiu, ale zachowanie jej syna głęboko zmieniło jej perspektywę na temat wiary. Już od pięciu lat Carlo wykazywał wyraźne znaki szczególnego powołania. Często prosił rodziców, aby odwiedzali kościoły, gdy mijali je podczas spacerów, i za każdym razem stawał przed tabernakulum, aby pozdrowić Jezusa prostymi gestami pełne znaczenia. Ta praktyka zadziwiała nawet księży z lokalnych parafii, którzy często komentowali między sobą czystość wiary, którą wykazywał ten mały chłopiec. Gdy nadszedł czas na jego pierwszą komunię świętą, Carlo czekał na ten moment z metodyczną przygotowawczością i pobożnością, która wydawała się niezwykła u kogoś tak młodego. Jego rodzice obserwowali to wszystko z podziwem, zdając sobie sprawę, że ich syn w jakiś sposób prowadzi ich do ponownego odkrycia wiary, którą pozostawili w tyle przez lata. Relacja Carlo z Bogiem była wyjątkowa i intensywna, a on poświęcał większość swojego czasu pomaganiu innym, zwłaszcza starszym i najbardziej bezbronnym dzieciom w swojej społeczności. Carlo rozwijał również głęboką więź z Eucharystią, którą uważał za centrum swojego życia duchowego. Dla niego każda msza była okazją, aby być bliżej Boga i często uczestniczył w adoracji Najświętszego Sakramentu z dewocją, która inspirowała wszystkich wokół. Nie ulegało wątpliwości, że młody człowiek miał duszę głęboko połączoną z boskim światem, co przejawiało się w jego codziennej rutynie, zawsze pełnej dobroci, hojności i zaraźliwej radości. Nawet w trudnych momentach, jak w szkole, gdzie stawiał czoła typowym problemom adolescencji, Carlo zachowywał spokój i współczucie.
Podczas gdy wielu jego kolegów wolało spędzać czas na imprezach lub graniu w gry wideo, on wybierał bardziej introspekcyjne zajęcia, takie jak modlitwy, lektura duchowa i wolontariat. Choć inni młodzież widzieli go jako kogoś innego, Carlo przyjmował to z pokorą, ponieważ wiedział, że jedyna opinia, która naprawdę się liczy, jest ta Boża. Carlo posiadał niezwykłą umiejętność w dziedzinie technologii, którą odkrył jeszcze w dzieciństwie. Podczas gdy inni chłopcy w jego wieku interesowali się grami lub mediów społecznościowych, on wykorzystywał swój czas, aby tworzyć cyfrowe narzędzia, które mogłyby pozytywnie wpłynąć na ludzi. W wieku dwunastu lat stworzył prostą aplikację, która pomagała starszym osobom znaleźć usługi i aktywności wspólnotowe w ich regionie. Ten początkowy projekt był tylko początkiem większej podróży. Carlo zdał sobie sprawę, że może używać swoich umiejętności technologicznych do rozpowszechniania przesłań wiary i inspiracji. Poświęcał godziny swojego dnia na tworzenie treści cyfrowych, które podkreślały historię cudów i wydarzeń duchowych na całym świecie. Dla niego technologia nie była tylko narzędziem rozrywkowym, ale mostem łączącym serca z boską obecnością. Jego najambitniejszym projektem była strona internetowa, która zbierała relacje o doświadczeniach mistycznych i manifestacjach wiary katolickiej. Celem było ponowne zapalenie iskier duchowości w ludziach, zwłaszcza wśród młodzieży, która często czuła się odległa od tradycyjnej religii. Carlo wierzył mocno, że Eucharystia jest bijącym sercem wiary chrześcijańskiej i chciał to pokazać światu w nowoczesny i dostępny sposób. Eucharystia jest najprostsza droga do Boga, zwykł mówić, i chce, aby wszyscy poznali to skarbiec. Jego pasja do Maryi była widoczna w każdym jego działaniu. Codziennie, bez wyjątku, odmawiał różaniec, widząc Najświętszą Panią jako swoją opiekunkę i przewodniczkę w tej misji ewangelizacyjnej. Ta dewocja maryjna była jednym z filarów jego życia duchowego i odzwierciedlała się w jego łagodnym i współczującym charakterze. Jednak w wieku czternastu lat Carlo stanął przed druzgocącym wyzwaniem. Podczas rutynowej wizyty u lekarza został zdiagnozowany z poważną, rzadką chorobą, która wymagała intensywnego i bolesnego leczenia. Wiadomość głęboko poruszyła jego rodziców, którzy próbowali zachować nadzieję w obliczu niepowodzenia. Ale Carlo, co zaskakujące, przyjął swój stan z imponującym spokojem. Widział swoje cierpienie jako okazję do składania ofiar dla intencji Kościoła i duchowego dobra ludzi wokół siebie.
Jeśli Bóg na to pozwolił, mówił, to dlatego, że ufa mi, abym spełnił specjalną misję. Nawet w trudnych chwilach swojego leczenia zachowywał uśmiech na twarzy i słowa otuchy dla tych, którzy byli przy nim. W szpitalu stał się postacią pokoju i spokoju, inspirując lekarzy, pielęgniarki i pacjentów swoją odważną postawą i niezłomną wiarą. Przed zachorowaniem jego matka Sofia miała sny, które całkowicie zrozumiała dopiero po odejściu Carlo. W jednym z tych snów zobaczyła syna ubranego na biało, otoczonego niebieskim światłem, trzymającego delikatne kwiaty w rękach. Spojrzał na nią z czułością i powiedział: Mamo, dam ci znaki, ale teraz muszę odejść. W innym śnie Sofia spotkała świętego Franciszka z Asyżu, którego proste i pobożne życie zawsze inspirowało Carlo. Święty powiedział jej: Twój syn będzie światłem dla świata, ale nie pozostanie długo przy tobie. Przygotuj się, aby go puścić. W tamtym czasie Sofia nie do końca rozumiała znaczenie tych snów, ale podzieliła się nimi z Carlo, który przyjął je ze spokojem. Nie martw się, mamo, odpowiedział. Jeśli tak jest wolą Bożą, jestem gotowy na wszystko, co On zażąda. Te słowa odbiły się echem w rodzinie jako potwierdzenie, że choć krótka, jego życie było przeznaczone do spełnienia wielkiej misji. Jeśli dotąd podążasz za tą historią, chciałbym cię zaprosić do refleksji. Jakie jest miejsce technologii w twoim życiu? Czy jest narzędziem do łączenia, inspiracji, czy może odwraca uwagę? Napisz w komentarzach, jak widzisz relację między wiarą a technologią. Ta rozmowa może pomóc nam wzrastać razem. Ponadto, jeśli jeszcze nie subskrybowałeś kanału, skorzystaj z okazji i zrób to teraz. Będziemy kontynuować dzielenie się historiami, które dotykają serca i wzmacniają naszą wiarę. Twoje zaangażowanie jest kluczowe, aby ta społeczność rosła i inspirowała więcej ludzi. Carlo kontynuował walkę z chorobą odwagą, która wykraczała poza zrozumienie wielu dorosłych wokół niego. Gdy inni mogliby ulec rozpaczowi lub samolitości, on wybrał widzenie swojego stanu jako wezwania do intensywnego życia każdego momentu. Podczas leczenia w szpitalu stał się rozpoznawalną postacią dzięki swojej zdolności przynoszenia ukojenia innym. Rozmawiał z pacjentami i ich rodzinami, oferując słowa otuchy i ciche modlitwy. Dla Carlo cierpienie nie było czymś pustym czy bezcelowym, było okazją do duchowego wzrostu i pomocy tym, którzy byli przy nim. Jego obecność oświetlała korytarze szpitala, zmieniając środowisko często naznaczone strachem w miejsce, gdzie nadzieja zaczynała ponownie kiełkować. Mimo to nawet z jego niezłomną wiarą były momenty, gdy Carlo odczuwał ciężar fizycznego i emocjonalnego bólu. Pewnego razu, podczas szczególnie trudnej sesji chemioterapii, zwierzył się matce.
Są dni, gdy moje ciało wydaje się tak kruche, ale moja dusza pozostaje silna, ponieważ wiem, że Bóg jest ze mną. To stwierdzenie odzwierciedlało jego głębokie przekonanie, że niezależnie od zewnętrznych okoliczności, jego życie należy do czegoś znacznie większego niż jakiekolwiek tymczasowe wyzwanie. Jego rodzice, choć zdruzgotani możliwością utraty syna, znaleźli pocieszenie w sposobie, w jaki Carlo przyjmował wszystko z gracją i zaufaniem. Zrozumieli, że pomimo młodego wieku posiadał mądrość przekraczającą jego lata, mądrość płynącą bezpośrednio od Boga. Z jego intymnej relacji z Bogiem. W tym czasie Carlo kontynuował pracę nad swoimi projektami cyfrowymi, nawet gdy jego siły fizyczne słabły. Zaczął współpracować z bliskimi przyjaciółmi i wolontariuszami, aby poszerzyć zasięg swojej strony internetowej, zapewniając, że więcej osób będzie miało dostęp do historii wiary i inspiracji. Jeden z projektów, który szczególnie go entuzjazmował, był interaktywną mapą przedstawiającą miejsca eucharystycznych cudów na całym świecie. Wierzył, że te wydarzenia są namacalnymi manifestacjami Bożego Miłosierdzia i chciał, aby wszyscy mogli mieć dostęp do tych potężnych narracji. Kiedy ludzie widzą, jak bardzo Bóg działa w historii ludzkości, powiedział kiedyś, zaczynają wierzyć, że On może działać również w ich własnym życiu. To pragnienie dzielenia się niezwykłym z codziennością stało się znakiem rozpoznawczym jego duchowej podróży. Mimo osłabienia zdrowia, Carlo nigdy nie stracił koncentracji na swojej misji ewangelizacyjnej. Widział każde przeszkody jako okazję do pokazania, że wiara to nie tylko kwestia rytuałów czy abstrakcyjnych przekonań, ale żywiołowa siła, która może przemienić nawet najtrudniejsze sytuacje. Jego matka, Sofia, wspomina pewną okazję, gdy Carlo zgromadził kilku kolegów ze szkoły w swoim szpitalnym pokoju, aby wspólnie się modlić. Wyjaśnił im, że niezależnie od okoliczności, modlitwa jest sposobem utrzymania serca połączonego z Boskim. Wielu z tych młodych ludzi, początkowo wahających się, zostało głęboko poruszonych jego przesłaniem i wielokrotnie wracali, aby uczestniczyć w tych momentach refleksji i wspólnoty. Nawet gdy jego stan zdrowia zaczął gwałtownie się pogarszać, Carlo zachował spokój i determinację. Wiedział, że jego życie znajduje się w rękach Boga i że niezależnie od wyniku jego cel już został osiągnięty. W wieku piętnastu i pół lat, w pochmurny marcowy dzień dwa tysiące dziewiętnastego roku, Carlo odszedł otoczony przez najbliższą rodzinę i przyjaciół. Jego spokojny uśmiech i wyraz pokoju pozostawiły trwałe piętno w pamięci wszystkich obecnych, choć jego odejście pozostawiło ogromną pustkę w sercach najbliższych. Znaleźli pocieszenie w pewności, że Carlo żył pełnym i znaczącym życiem, naznaczonym bezwarunkową miłością do Boga i bliźnich.
Krótko po jego śmierci zaczęły pojawiać się relacje o łaskach i uzdrowieniach przypisywanych jego wstawiennictwu. Najbardziej imponującym przypadkiem była historia dziewięcioletniej dziewczynki z Argentyny, która cierpiała na rzadką i debilitującą chorobę neurologiczną. Po miesiącach nieskutecznych leczeń jej rodzice postanowili się modlić o wstawiennictwo Carlo Acutis. W ciągu kilku tygodni dziecko doświadczyło niewytłumaczalnej poprawy, której lekarze nie mogli naukowo uzasadnić. Ten cud został dokładnie zbadany przez Kościół katolicki i później uznany za nadprzyrodzone zdarzenie, które znacząco przyczyniło się do procesu beatyfikacji Carlo. Podobne relacje również pojawiły się, obejmując zarówno fizyczne, jak i duchowe uzdrowienia, które dotknęły życie w różnych częściach świata. Wpływ Carlo przekroczył granice jego krótkiego ziemskiego życia. Stał się on wzorem świętości dla młodzieży i dorosłych, zwłaszcza tych, którzy stawiali sobie wyzwania w pogodzeniu wiary z technologicznymi postępami współczesnego świata. Jego umiejętność wykorzystywania platform cyfrowych jako narzędzi ewangelizacji zainspirowała nowe pokolenie do szukania kreatywnych sposobów rozpowszechniania przesłań nadziei i miłości. Wielu młodych ludzi zaczęło podążać za jego przykładem, wykorzystując media społecznościowe i aplikacje do dzielenia się refleksjami duchowymi, organizowania spotkań modlitewnych online oraz tworzenia wirtualnych wspólnot skupionych na wierze. Carlo udowodnił, że technologia, kiedy jest używana z czystymi intencjami, może być potężnym mostem między boskim a ludzkim. Ponadto jego dewocja do Eucharystii i Najświętszej Marii Panny nadal inspirowała miliony ludzi. Wielu wiernych doniosło, że po poznaniu historii Carlo zaczęli poświęcać więcej czasu adoracji Najświętszego Sakramentu i praktyce różańca. Stał się symbolem żywym, pokazującym, jak proste oddanie i całkowite poświęcenie Bogu mogą przemienić życie w latarnię światła dla innych. Jego beatyfikacja, która odbyła się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, była historycznym kamieniem milowym, ponieważ stał się pierwszym młodym człowiekiem ery cyfrowej wyniesionym na ołtarze. Podczas ceremonii biskup odpowiedzialny podkreślił: beatyfikacja Carlo Acutis nie była tylko oficjalnym uznaniem jego świętości, ale także wezwaniem do refleksji nad wpływem, jaki życie poświęcone Bogu może mieć na świat. Jego historia przekroczyła granice i bariery kulturowe, dotykając serca w miejscach tak różnych, jak małe wioski w Afryce, a wielkie metropolie w Azji. Wielu młodych ludzi, którzy wcześniej czuli się obco lub zniechęceni tradycyjną religią, znaleźli w Carlo dostępny i inspirujący wzór. Pokazał, że możliwe jest autentyczne życie wiary, nawet wśród rozpraszających i trudnych wyzwań współczesnego świata.
Jego użycie technologii jako narzędzia ewangelizacji otworzyło nowe możliwości duchowej komunikacji, gdzie przesłanie Chrystusa może dotrzeć do każdego, kto ma dostęp do internetu. Ponadto Carlo pozostawił głęboki spadek, podkreślając znaczenie Eucharystii jako centrum życia chrześcijańskiego. Dla niego rzeczywista obecność Jezusa w konsekrowanej hostii nie była tylko dogmatem teologicznym, ale żywym i transformatywnym doświadczeniem. Zwykle mówił: w Eucharystii znajduję wszystko, czego potrzebuję – siłę, pokój i miłość. To przekonanie głęboko poruszyło tych, którzy go znali, i kontynuowało oddziaływać po jego śmierci. W wielu parafiach na całym świecie grupy młodzieży zaczęły organizować nocne adoracje inspirowane jego dewocją, gdzie setki osób zbierały się, aby modlić się i medytować przed Najświętszym Sakramentem. Te wydarzenia często obejmowały osobiste świadectwa, muzykę i chwile ciszy, tworząc atmosferę intymności z Bogiem, której wielu trudno było znaleźć w innych kontekstach. Jego dewocja do Najświętszej Marii Panny również nadal wpływała na życie. Wielu wiernych doniosło, że po zapoznaniu się z praktyką codziennego odmawiania różańca przez Carlo, sami zaczęli włączać tę tradycję w swoje codzienne nawyki. Na przykład grupa studentów w Hiszpanii stworzyła projekt Cyfrowy Różaniec, gdzie wolontariusze prowadzili modlitwy online dla młodych ludzi, którzy nie mogli uczestniczyć fizycznie. Ten ruch szybko zyskał popularność i rozszerzył się na inne kraje, łącząc tysiące ludzi wokół intercesji Matki Bożej. Carlo nauczył, że Maria nie jest tylko oddaloną figurą do czczenia, ale kochającą matką, zawsze gotową prowadzić swoich duchowych dzieci z powrotem na drogę do Boga. Innym znaczącym aspektem jego dziedzictwa był sposób, w jaki zmierzył się z cierpieniem godnie i celowo. Carlo udowodnił, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach można znaleźć sens i piękno. Przemienił swoją chorobę w okazję do służenia innym i pokazał, że prawdziwa siła pochodzi z zaufania do Boga. Wiele rodzin zmagało się z ciężkimi chorobami lub niespodziewanymi stratami, znalazło pocieszenie w jego historii, rozumiejąc, że cierpienie dzielone z Chrystusem może stać się źródłem łaski i odkupienia. Jego przykład zainspirował szpitale i instytucje zdrowotne do wdrożenia programów wsparcia duchowego dla pacjentów i ich rodzin opartych na zasadach współczucia i wiary, które Carlo uosabiał. Carlo Acutis pozostawił potężny spadek. Dowód na to, że świętość nie jest czymś zarezerwowanym tylko dla kanonizowanych świętych czy historycznych postaci. Pokazał, że każda osoba, niezależnie od wieku lub kontekstu, może szukać Boga z prostotą i całkowitą oddaniem.
Jego życie było żywym świadectwem tego, że miłość do Boga i bliźniego może być wyrażana w prosty, ale głęboki sposób, poprzez szczere modlitwy, gesty dobroci lub kreatywne użycie technologii do rozpowszechniania przesłań nadziei. Jego historia nadal inspiruje miliony ludzi na całym świecie, zwłaszcza młodzież, która często czuje się zagubiona lub zniechęcona w coraz bardziej świeckim świecie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, chciałbym Cię zaprosić, abyś stał się częścią tej podróży wiary i inspiracji. Subskrybuj kanał, aby śledzić więcej historii, takich jak ta o Carlo Acutis, które przypominają nam o transformującym mocy wiary i miłości. Tutaj dążymy do stworzenia przyjaznej społeczności, gdzie każdy może dzielić swoje doświadczenia, wątpliwości i nauki. Napisz w komentarzach, co najbardziej poruszyło Twoje serce w tej historii. Czy kiedykolwiek przeżyłeś? Czy kiedykolwiek przeżyłeś podobne doświadczenie? A może byłeś zainspirowany do zmiany czegoś w swoim życiu po poznaniu historii Carlo? Nie możemy doczekać się, aby usłyszeć Twoje historie i wspólnie dowiedzieć się, jak możemy rosnąć duchowo. Chcemy, aby ta przestrzeń była odbiciem tego, czego Carlo zawsze szukał, szczerej więzi między ludźmi, opartej na miłości do Boga i pragnieniu czynienia dobra. Dlatego nie wahaj się angażować, dzielić się i komentować. Razem możemy zbudować społeczność, która inspiruje i wzmacnia nas nawzajem. Życie Carlo niech będzie przypomnieniem, że nawet w najtrudniejszych momentach możemy odnaleźć światło i cel. Niech on interceduje za nas wszystkich i pomoże nam żyć z większą miłością, współczuciem i zaufaniem do boskiego planu. Dziękujemy, że jesteś tutaj i że jesteś częścią tej misji. Do następnego razu.